Spotykamy się na wyjątkowej uroczystości. Dzisiaj, 6 sierpnia 2011 roku, Rejonowy Polski Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Tomaszowie Mazowieckim dostąpi za chwilę aktu wręczenia sztandaru. Zaledwie godzinę temu odbyło się w kościele świętego Antoniego jego poświęcenie. Oddział Rejonowy Związku ma długą historię i tradycję. Powstał 60 lat temu, a w 2009 roku obchodziliśmy jego jubileusz. Jesteśmy przekonani, że tak długie funkcjonowanie naszego oddziału jest zasługą ogromu pracy naszego aktywu i wszystkich naszych członków. Jest świadectwem, że aktywność, trud i wytężona praca naszych działaczy i członków skutecznie daje wysokie wyniki. Takie jak obecna uroczystość akt wręczenia sztandaru. Oddział Rejonowy Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów obejmuje swym zasięgiem teren powiatu i skupia w nim 9 kół, tak zwanych kołach terenowych, w tym najliczniejszym miejskim kołem, i wszyscy członkowie przeczytanych wynoszą 1700 członków i ciągle do nich dołączają nowi. Przyciąga ich nasza operatywność, ciekawe i atrakcyjne formy działania, na przykład wyjazdy integracyjno-rekreacyjne nad morze i w góry, organizowanie czasu na życie kulturalne i wiele innych ciekawych spotkań i zajęć sportowych. Dzisiaj nagrodą naszej pracy jest otrzymanie sztandaru. Sztandar jest symbolem małej ojczyzny, jakim dla osób starszych i inwalidów jest związek i środowisko lokalne. To dzięki ofiarności naszych członków, starostwa powiatu, indywidualnych fundatorów będziemy mogli szczycić się z posiadania sztandaru.
Szanowni Państwo, odczytam treść aktu nadania sztandaru.
Akt nadania sztandaru w uznaniu dotychczasowych zasług i dorobku w działalności związkowej nadaję Zarządowi Rejonowemu Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Tomaszowie Mazowieckim ten oto sztandar. Sztandar ten niech będzie symbolem najwyższych idei i chlubnych tradycji związkowych oraz inspiracją do kontynuowania działań dla dobra wszystkich członków Waszej organizacji.
Jest to dzisiejsza uroczystość w dniu 6 czerwca. Jest to uroczyste poświęcenie sztandaru, które odbyło się w kościele świętego Antoniego i teraz w tej chwili trwają występy na muszli. Sztandar został wręczony na muszli. Fundatorem sztandaru był Polski Związek Zarząd Rejonowy, członkowie tego związku oraz Starostwo Powiatowe. Z tych składek został właśnie ufundowany. Sztandar wręczał starosta powiatu Piotr Kagankiewicz wraz z przewodniczącym Okręgowego Związku Emerytów i Rencistów panem Knapikiem oraz prezydentem miasta Tomaszowa Mazowieckiego panem Rafałem Zagozdonem. W imieniu członków naszego związku składam gorące podziękowanie naszym władzom za ten piękny sztandar. Od dzisiaj wręczony sztandar stanowiący wizualny symbol tożsamości i dorobku Rejonowego Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów będzie uroczyście eksponowany w czasie uroczystości, jubileuszy i innych wydarzeń związkowych. W celu podkreślenia rangi i znaczenia tych okazji będziemy towarzyszyć również przedstawicielom związku w uroczystościach państwowych, samorządowych i w innych okolicznościowych uroczystościach. Jako przewodniczący Zarządu Rejonowego Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów mam nieodparte poczucie wyrażenia wdzięczności i podziękowania wszystkim osobom, którzy przyczynili się do ufundowania związkowego sztandaru.
W uznaniu zasług za wieloletnią pracę na rzecz związku Zarząd Główny postanowił uhonorować odznaczeniami związkowymi następujące osoby: złotą odznaką honorową panią Karolinę Brzeską, panią Zofię Maczkowską, panią Wandę Sobór, pana Edwarda Rogalę, panią Halinę Jakubczyk, panią Stanisławę Seligę, pana Janusza Bogusza, pana Tadeusza Cisowskiego i pana Mariana Leksińskiego.
Dziękuję wszystkim.
Słyszy pani na koniec.
Przede wszystkim dziękując za to dzisiejsze zaproszenie, chciałbym zarówno wszystkim członkom Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów, ale też tak licznym gościom, tak ważnym gościom, życzyć tego na ręce pana prezesa oddziału w Tomaszowie, pana przewodniczącego, by Polski Związek był miejscem, gdzie ludzie się jednoczą, gdzie ludzie mogą przyjść, mogą spotkać życzliwych ludzi, mogą też rozwiązywać swoje problemy, jeżeli potrzebują pomocy. I żeby pod tym sztandarem była i panowała życzliwość i zrozumienie ludzkich spraw.
Dziękuję.
Tak jest zawsze, tak być musi, bo tylko jeden mamy w życiu dom. Dokąd się wraca, gdy w potrzebie, nawet z najdalszych świata stron.
W tej chwili trwa impreza, czyli impreza artystyczna. Występują cztery zespoły, zespół Ładne Babki Będków, mini zespół z Inowodza, zespół Skrzynkowianki i zespół z Czerniewic. Jest to nieduży zespół. Chcę powiedzieć, że wszystkie te zespoły są zespołami emeryckimi. Sztandar został ufundowany na Wniosek pana Kazimierza Wojewódzkiego z koła Skrzynki. Podjąłem tą jego inicjatywę i wspólnym staraniem ufundowaliśmy sztandar związkowi, który, co dzisiaj jest już uwiecznieniem tego naszego sukcesu.
Z okazji jubileuszu 60 lat działalności, a właściwie ponad 60 lat działalności Rejonowego Związku Emerytów, Rencistów, Inwalidów życzę dla wszystkich Państwa, dla wszystkich członków w kołach, w Rejonowym Związku, na ręce Pana Prezesa Krajowego życzę dla wszystkich tych, którzy tworzą, powiedziałabym, podwaliny i tworzą warunki do działania dla tego bardzo ważnego stowarzyszenia. Życzę zdrowia przede wszystkim dla Was wszystkich, dalszych sukcesów w realizacji nowych wyzwań oraz niesłabnącej satysfakcji ze służby na rzecz osób starszych i inwalidów. To jest tak bardzo ważna grupa, której powinniśmy wszyscy składać hołd, powinniśmy wszyscy kłaniać się i dziękować za to, co zostało uczynione i zrobione dla dobra Polski. Wszyscy tu jesteśmy, żeby pokłonić się w tym wyjątkowym dniu i wyrazić szacunek. Ten szacunek przekazuję w imieniu pani wojewody Jolanty Chełmińskiej, w imieniu własnym i w imieniu polskiego rządu. Chciałam podziękować fundatorom sztandaru i życzyć, by ten sztandar ogromadzał Państwa w działaniu i żeby dodawał siły do tworzenia i do wspierania się nawzajem, bo to wsparcie w takim wieku, powiedziałabym, słusznym jest szczególnie potrzebne. Ja wiem, że na tych spotkaniach znajdujecie przyjaciół, znajdujecie ludzi, którzy wam pomagają często w chorobie, w niedostatku. I tej integracji życzyłabym Państwu na każdy dzień, ale przede wszystkim to życzę zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia.
Pozwolą Państwu, że w Waszym imieniu i swoim podziękuję serdecznie Panie Wojewodzie za przybycie i za takie tak wygłoszone miłe słowa dla nas. Od pomysłu do realizacji sztandaru upłynęło około 8 miesięcy. Sztandar został zaprojektowany tak jak mówią przepisy, czyli statut Polskiego Związku Emerytów i Rencistów, czyli jedna strona płat sztandaru jest to godło, logo związku, drugi płat sztandaru jest godło naszego powiatu i na drzewcu jest zamocowany orzeł, nasz symbol narodowy, czyli godło państwa.
Tu jest twoje miejsce, tu jest twój Ale własny dom, tu jest twoje miejsce, tu jest twój dom. W najdalszym kącie tego świata, dokąd cię rzucił twój wędrowny los, tęskniłeś zawsze do tej ziemi, na której nigdy nie brak trosk. Tu jest twoje miejsce, tu jest twój ciasny, ale własny dom. Tu jest twoje miejsce, tu jest twój dom.